Cóż warta jest taka moja modlitwa, podczas której nie potrafię nic wydobyć z siebie? Dziecko moje, przecież cię znam i wiem, co jest w twym sercu. Nie musisz wydobywać. Wydobędę ja sam, kiedy zechcę. Ważne, że jesteś ze mną, mimo że męczysz się w swojej niemocy i tęsknocie. Pokazałeś mi dziś rano prawdę o tym, że z twojej woli człowiek jest współtwórcą siebie. Wolna wola dopuszcza nas do stwarzania siebie wspólnie z Tobą. Żadne Twoje stworzenie nie ma takiego przywileju. Aniołowie też nie, bo oni są stworzeni do końca i dlatego są doskonali. Nam pozwalasz dokańczać Twoje dzieło w nas. Jak ogromnie cenny i niebezpieczny przywilej. Dlaczego? Chciałem i chcę was mieć moimi dziećmi, a nie niewolnikami. Wiesz, co rozumieć pod słowem dziecko. Nie zapisuj prawd, które ci objawiam, bo one są znacznie większe niż ciasnota słów i pojęć człowieka. Masz te prawdy w swojej duszy. Gdy będzie potrzeba, aby się komuś przekazała, sprawię to i umożliwię. Ucz się powściągliwości w uzewnętrznianiu tajemnic Twej duszy. Zobaczysz, że im bardziej będziesz ubogacona, tym głębsze milczenie będzie ją osłaniać. Obcowanie ze mną odbywa się w żywej ciszy. Nie ma słów, ale jest pełnia życia. Z Księgi Psalmów, tęsknota za Bogiem. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Ucz się trwać, nic nie chcąc, nic nie oczekując. Oczyszczaj się z myślenia o sobie. Oddaj mi wszystko i to też. Stań się zupełnie pozbawiona wszystkiego. W nagości swej duszy, poza swymi uczuciami i myśleniem. Nie masz nic. Masz tylko mnie, który jestem Twoim życiem i Twoją nadzieją.
Radość i pokój niech zapanują w Twej duszy, bo Bóg jest z Tobą i w Tobie. Bóg pokoju i ciszy. Czy wiesz, ile można powiedzieć milczeniem? Ono jest bogatsze niż wszelkie słowa. Dlaczego boli serce? Z tęsknoty, pragnienia i poczucia niemożności. Wielkość mojej miłości i małość ludzkiego serca sprawiają ból. To ból przemiany, uzdrawiający, przynoszący pokój duszy.